Jeszcze czy nie? Za bardzo.
Może coś słuchać, a może nie słuchać, czekaj, muszę zobaczyć. O, echo, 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 echo. Dobra, dobra, dobra. Chciałeś echo? Chciałeś echo? To masz echo. A tak, tak trochę, no, delikatnie. No. Ola. Tomek, Monotech teraz pod tym radiem.
No. Sebo jeszcze ci mówił na twojej nośnej.
Ty, fajnie, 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 nie, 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 nie.
Czarny bór, czarny bór, czarny bór.
Do Choroszczy, do Choroszczy. O kurde. Do Choroszczy, do Choroszczy.
Ja pamiętam, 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 dam, dam, dam.
Ty, a co ty za radio masz? Wiem, że Monotecha radio? Boniek.
Co Monotecha? Monotecha i prezydent Johnny Trójka. Prezydent Johnny Trójeczka i mikrofon był wcześniej taki był z całym wzmocnieniem. No a teraz jest ten kurde wariat taki no. Te nasze monotechy. Nasze monotechy. Słynne monotechy. O, to już za dużo. O kurde. No. Nasze. O kurde. Nasze słynne monotechy.
Ładnie, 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 ładnie.
No jakby na upierzeniu miał antenę, to by jeszcze lepiej szło.
A to ładnie piszczy. Dobra, o, już teraz. Teraz już jest dobrze. No. Poprawione, poprawione, poprawione elegancko. Ja tu mam drugie na podsłuchu radyjko, także ja wiem, co tu się dzieje. No, o, proszę bardzo, bardzo.
Gitarka, ty, a jak mnie w ogóle słychać z tego normalnego radia? Czyli ja mam tutaj, czekaj, czekaj, ja mam tutaj M, aha, M-Tech główny, no.
Bardzo ładnie, kurde, kurde, bardzo ładnie, naprawdę. U mnie tu idziesz jak burza, burza, burza.
Tomek, a ty możesz też zrobić tak jak on? Ten z tym echem, czy nie?
Nie, ja nie mam takiego mikrofonu z echem, nie mam, nie, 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 nie mam czegoś takiego. Także... Znaczy, czekaj, nie, nie mam nawet mikrofonu. Kiedyś miałem taki mikrofon, no ale to posprzedawane, trzeba by było dokupić, no. Także tak to wygląda. Nie mam nawet w radiu, nie mam mikrofonu, no, także... A tu jest królem echa, nie?
Dobra, a teraz już z innej beczki. Boniek, ty pamiętasz, jak żeście się obydwoje nagrywali na YouTubie, że dajecie radio na żywo i MT, MT, MT.
Robiliście mnie durni w kominiarkach z garażu od niego?
A było.
A było. No, to pamiętam, no, to w kominiarkach my tam pozakładali te kominiarki od motocykla i tam żeśmy sobie tam jaja robili, no. Było tak.
To właśnie ja o tym mówię, nie? I mówisz do ludzi, mówisz, no, tu nadajemy, kurwa, z garażu, wy skurwysyny.
No, było tak, ale to gęby pozakrywane, żeby nie było widać kto, co. No, było, tak, dokładnie.
No, także ja mam dobrą pamięć i długą, no i dobra. A pamiętasz, jak piłeś ze mną w Asze GSI piwo i kapało na dach, na łeb?
Pamiętam, jak szyberdach przeciekał. Zajebali my trochę, brakło, no to na szela. Ogień, jedynka, dwójka, trójka, kurwa, w pizdę jeba gaz i na szela, po następną dostawę.
Pojechali po piwo i wrócili i dalej kapało, i chuj. A później zakleił silikonem i chuj.
Tak. <laughs> Później zakleił silikonem i koło poszło.
I później sprzedał, no, z tym świrem drugim. Ja pierdolę, ty, sprzedawał z tym drugim świrem. Ja cię pierdolę.
Ty, a to co koło poszło, to ty byłeś?
To ja wyjebałem w dach, znaczy się w garaż.
No i koło poszło.
On ci to powie zaraz, no, dawaj.
I pierdolę. <laughs> Masakra. Dobra. Tomek, jak to idzie z tym monotechem?
No co, no bardzo dobrze słychać.
No, przed chwilą był ten KPO ze samym wzmocnieniem, a teraz tylko monotecha podłączyłem, tylko trochę zeszło, bo kurde, widzisz, kurzu się nazbierało pewnie i tam ten przełącznik musiałem prysnąć, nie? Ale no, ja tu mam drugie radio podłączone, także idzie dobrze. Koło poszło.
No ale powiedz mu, Tomek, jak koło poszło, jak ja jechałem, nie?
No, jechał, to żeśmy to wtedy Astrę sprzedali. No i żeśmy wracali już chyba jeszcze tam, że jeszcze dotankować coś. No, a ten zobaczył, że ścigany ma ten motorower. No i mówi, daj się tu przejadę kawałek, nie? No, wiesz, i piruety tam robił.
<laughs> O, matko. A jeszcze, aha, a Tadek Turtles?
To?
Tadziu Turtles!
Kto to jest?
To, kurwa, Tadek mi mówił, żebym się ciebie pytał, kto to jest. Tadziu Turtles.
Ten Amery brat?
Ja nie wiem, gdzieś tam koło ciebie garaż miał. Tadek Turtles.
Nie.
Nie wiem, o kogo chodzi, nie wiem.
Ty kurwa, to on wie, to ci zaraz powie.
Tam koło tego, jak to się nazywa? Nie cukrowni, tylko koło kwiaciarni. Na murze było napisane Tadziu Turtles i to lata było. Lata temu było napisane. Na pewno to widziałeś. Tadziu Turtles.
A to wiem, który, on tak chodził jak popierdolony, no, to wiem, który, wiem, taki szczupły, łysy, nie?
Ale ja nie wiem, czy to on to jest on, tylko był napis na ścianie Tadziu Turtles.
Idę zajarać.
Tadziu Turtles było właśnie, no. I ja mówię, to będziesz wiedział, nie? Bo ty z tamtych rewirów.
Nie wiem o kogo chodzi, ale domyślam się.
No. Także wesoło. Tadziu Turtles, no. No to wiesz, wszyscy są echa pozakładane, no pierzenie anteny i tyle, nie?
Ja adwokat ma w ogóle jakieś radio?
Chyba tak, chyba tak. Chyba tak. Ale takich tych jak tutaj my to mamy, to nie ma.
Gdzie on i radio, ten kurwa łeb.
Ja pierdzielę, dzisiaj to jest normalnie. Szał, szał, szał pał.
Ale nie no, ale gdzie on radio, ty, wiesz kurwa, ja byłem z tobą na tym, na zlocie, to by żeśmy szyframi gadali.
No tak, nie było wiadomo, o co chodzi.
No, o to chodzi właśnie, no. Wiesz, ty tam lekko dupę liżesz, no, ale dobra, no, ja już nic nie mówię, nie?
No, ja nikomu nic nie liżę, także wiesz, tak to wygląda. Kurde, co mi się tu dzieje? O. Co to się dzieje, panie? Świat szaleje. No, a ten poszedł całe calaki palić?
Ja nie wiem, Alusiu, nie wiem, synu, nie wiem. Ja jestem w porządku, także ja jestem w porządku dla ludzi, wszystkich, którzy są dla mnie w porządku i gra w porządku, no i tyle. On poszedł gdzie? Aha, to ja raz mówił.
No, figura z brązu na porcelanę i tyle, nie?
No. Ty, a on się z nim kumpluje, czy nie? Z tym, wiesz, z kim?
Nie, nie.
Co ty?
To bierzesz, ja pierdolę. Skąd ty masz ten zasób słów, kurwa? Przez księgowość. Ja cię pierdolę.
No księgowość, ta mała księgowość, nie? No bo ta mała księgowość, co u ciebie była ta księgowość.
Ty, ja się tak zastanawiam, gdzieś to udostępnić ten film, czy nie?
Co?
Ja się zastanawiam, czy udostępnić gdzieś ten film taki nauczany biologicznie, czy nie?
No to co kurwa, trzeba będzie.
Ale mam, mówię ci, nie chcę ci wysyłać, bo ty jesteś tak po... No, że, czyli po prostu nauczania biologiczno-ustowe, no, czyli... A kurwa, i granie kurwa na flecie, kurwa, czyli wrażenia biologiczno-historyczne, o. To jeszcze tam jest, tam są jeszcze w tym starym budownictwie Junkersy stare! Ja cię pierdolę, Junker stary, ty, czyli napalnik, ty.
No, Junkers. <laughs> Ksywa Junkers.